Holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day.
La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around,
Witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Mamy czwartek, już się ogarnęliśmy, jest prawie siódma. No i niedługo wybieram się na to szczepienie tej, tego o małego czegoś.
Gada.
Proszę. Dostaliśmy taki kalendarz od y, osoby, kobiety, którą, z którą pracuję. Są jakieś inne kształty w ogóle. No to jest czekoladka, no jaki kształt?
Yżwa.
Łyżwy masz. Tak. No co?
Tu masz.
Co tam masz?
Tu.
Co to jest? Brawo! To jest chyba galaretka jabłkowa. Szare. Do piątki, piątki. Proszę bardzo. W szóstce miałam takie, więc w ósemce będę miała takie.
Mhm. To ile już masz par skarpet? Na razie.
Trzy.
Ale w całości.
Połowa. No trzy.
Mhm.
Bo tu mam trzy i pół.
Masz trzy i pół pary.
No ale nawet mi dzisiaj pasują, bo jestem ubrana cała na czarno, no i szare skarpetki. Świąteczne, świąteczne są. No i tyle. Klocki narozwalała już z rana. Jedziemy do lekarza na to szczepienie i do Biedronki, bo zakupy trzeba zrobić, bo istne pustki w gotówce.
keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about it.
Tak? Wszystko ok? No, dziesięć pięćset. To jest dość sporo. <laughs> Ponad dziesięciokilogramowe dziecko.
Ale tak ogólnie to wszystko w porządku?
Mhm, zdrowa jest, bez żadnych tam problemów. Wszystko jest dobrze. Pokaz zdrowia. Pytała się tylko, czy w tym okresie, kiedy nas nie było, to czy chorowała jakoś, wiesz. No to po prostu powiedziałam, że w październiku ma katar, tak? Więc no nic takiego, że do szpitala musimy jechać. To po prostu katarek, odciąganie, syropek ewentualnie na kaszel i tyle.
Gadło!
Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Przed zakupami przygniatam gazetki i dzięki temu tworzę właśnie jedzenie. Całe jadłowski. To sprawdzam coś akurat na przecenie. Czy to właśnie, wiesz, te gotowce na przykład są...
No tak, tylko wiesz, tego testu też nie zawsze się nada... To nie. To do ciężkich. To też do ciężkich. Ogórki mogę wziąć tak w ostateczności tutaj wrzucić. To też do ciężkich.
A, czemu ja tutaj?
Serki jakieś takie, wiesz.
To nie jest serki.
To...
Drożdże są lekkie, masło.
Masło to do tego ciężkiego.
Ale drożdże mogę.
Drożdże możesz. Banany możesz yy, wsadzić najpierw, a później pomidory.
A, to? Ojej, już cię mama pakuje.
No muszę podnieść tą podłogę, kurwa. Bo... Albo wyciągnąć tą matę.
A oni coś zepsuli?
Nie, ja tak ułożyłem niżej podłogę wsadziłem.
Aha, nie, fakty. Fakty mamy. Mama cię już spakuje. A tata zaraz ogarnie. Nie blokuj mi rączki. No nie blokuj rączki. A to by się nie pomyliło? Czy w tym nie powinien być tablet? A tam?
A może i tablet tutaj?
Bo kurde, no to nie jest chyba ta, ta kawiarka.
<laughs>
To mnie się chyba coś jebło. Naprawdę fajna kawiarka, no. Tylko nie pokazuję oczywiście. Może coś ci się jebło? Nie mam bladego pojęcia.
Tak, to jest.
Tak, to jest to. No, może się jebło.
To mi się powaliwszy. Yy...
To, to jest prezent dla Aurorki na, na święta, więc zobaczycie go dopiero na święta. Znaczy po świętach. O. <laughs> Nie będę wam teraz po prostu pokazywać. Bo po co? Prezent oczywiście od nas.
La da da da, oh, Oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna
Wróciliśmy do domu. Mała zasnęła w foteliku. I udało mi się ją przenieść na łóżko. Tylko ją tutaj rozpięłam, ale śpi. <laughs> Mam nadzieję, że będzie jeszcze spała. Zrobię Wam klasycznie szybki haul. Mleko dla małej. My kupujemy dla niej już to mleko. Położę sobie tutaj i będę wszystko Wam wyjmować. Boczek, pomidory, banany dla małej. Dawno jej nie kupowałam, a sobie teraz przypomniałam, że banany fajnie będzie mieć dla niej. Drożdże, bo Bartek albo my, głównie Bartek po prostu wpadł na pomysł, że będziemy robić chleb. Do zupy śmietana, bo będę robiła ogórkową w przyszłym tygodniu. Parówki dla małej, sos borowikowy, oczywiście mała go nie dostanie. Dwa razy ogórki kiszone, trzy razy jogurt naturalny, dwa razy serek waniliowy. Na sobotę małej wzięłam kabanosy z kurczaka. Nie było takich specjalnie dziecięcych, które kupowaliśmy wcześniej, a już to jadła, więc spoko. Colesław i denonki. Chleb, majonez. Wzięłam taki dżem, bo będę robiła pierwszy raz naleśniki w przyszłym tygodniu. I w sumie nie wiem, czy on jest dobry. Niby dla dzieci, wiecie, ale skład też jakoś super nie powala. W sensie nie jest zły, bo tutaj nie ma cukru. Zobaczymy. Możecie ewentualnie w komentarzach polecić jakiś dżem. Taki przystępny cenowo. Dwa razy makaron, cebula, kopytka na obiad, dwa razy szynka konserwowa i feta, parówki, sześć kostek masła, bo Bartek wziął sześć, bo akurat na przecenie. I pokazywałam wam chyba wczoraj, że w poniedziałek kupiliśmy e, ten odświeżacz powietrza z Biedronki. Gdybym wiedziała, że ma wyjść teraz świąteczna edycja tego typu rzeczy, to bym po prostu poczekała z tym. Ale ten będzie tak ogólnie. Jeszcze od Hani mam dostać. <laughs> Chyba coś. No, też ma Hani, od Hani coś mam dostać, ale spoko. Fajnie mieć na zmianę. A teraz wzięłam właśnie specjalnie na okres ten świąteczno-zimowy o zapachu, czyli grzanego wina. Super pachnie. Były tam dwa zapachy. Jabłkowo-cynamonowy i właśnie ten. Jabłkowo-cynamonowy to jest taki klasyk, a grzanego wina jeszcze tak właśnie nie czułam. No i tak, to są wszystkie zakupy. Ogólnie wydaliśmy dwieście złotych i jedenaście groszy, w tym trzydzieści, znaczy w tym, i zaoszczędziliśmy trzydzieści złotych, więc tam wyszło dwieście trzydzieści złotych za wszystkie zakupy, ale trzydzieści złotych zaoszczędziliśmy z kartą Biedronki.
I'm gonna play those carols that you love. We'll be Singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill.
Nie mam tutaj dobrego kadru. Ja tu potrzebuję LEDów. Naprawdę zastanawiam się nad kupieniem tutaj LEDów tym, y, tych takich jas jasnych jak są. Ale chodzi mi tu. Bo tu spoko, tu spoko.
Nie mam zasilacza, ale ty mam.
Tutaj nie mam.
Nie mam zasilacza, tylko to będą takie chamskie ledy.
Chodzi mi... Nie, chodzi mi o takie jak ledy mam w pokoju.
Ja wiem, ale na...
Tylko białe, wiesz, żółte.
Ale mi chodzi, że na ten moment to ja mogę ci tu przykleić, kurwa, pasek LEDowy, tylko że taki chamski.
Nie, wolę już kupić raz i kupić tego typu. Rozumiesz, o co chodzi.
Mhm.
Tylko nie te kolorowe, tylko właśnie te białe. Białe, żółte, o.
Tak, słucham cię.
Poprowadzić je tak, tu i aż tutaj. I wtedy będzie można usunąć tą lampkę. Jak się poprowadzi.
No ale to by się przydała wtedy półka już.
A to może w styczniu, w lutym się już tutaj to uda ogarnąć.
Ile tu jest gram? sto gram. A jak ja mam kurwa wziąć z tego dwadzieścia pięć gram?
Magiczne urządzenie, wiesz? Mój mąż robi chleb. To pierwszy raz będziemy robić chleb. Tak? Tak, bo nigdy nie robiliśmy.
Dobra. To jest sól. Cukier. Sól. Cukier. Mogłem sobie w innych kolorach wziąć kieliszki.
Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I.
No, jaki to ma sens? To już wolę, żebyś dał to tutaj. Mówię, po prostu brakuje tutaj światła. Musimy, kurde, ogarnąć tutaj te ledy. Dobra, możesz wsypać. Masz dwieście pięćdziesiąt jakby. Niby łyżkę wsypałeś, więc jest okej. Nie wiem, czy nie masz za małej miszki.
Wiesz co? Sam taką, y, ten fakt stwierdzam, że chyba jest kurde za mała.
Hmm.
A, wyciągnij mi w sumie tamtą drugą też.
Chodź, ściągamy to wszystko. Nie zlałaś. No. Moja ślicznotka.
Popatrz. Popatrz, co to robi.
Dobra. Kuchnię mamy ogarniętą już. Ciasto sobie rośnie. Odstawione w garnku, przykryte ścierką. Aurorka się bawi kartami memory. Aktualnie po nich depcze.
Mm. Gdzie masz sólę?
Za jakieś czterdzieści minut pójdziemy, zobaczymy, co jest z ciastem. Czy rośnie, czy nie, czy dobrze wyszło, czy nie wyszło.
Gdzie?
Jak nie, to będziemy dalej kombinować. Albo trafi do kosza. <laughs> I będzie nieudaną próbą robienia.
No, jest okej. To mi się przynajmniej wydaje.
Już wyciągnąłem to. Za późno.
Mm. Powiedziałam ci, że masz wziąć aparat.
Tylko nie mogę go tak zagnieść, bo się takie...
I've been longing to hold you close, forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making up.
Chlebek stwierdził, że sam będzie opuszczał pokrywkę, którą mam zdjąć zaraz. Jakieś dziesięć minut, niecałe. To chlebek tak urósł już, że tą pokrywkę podnosi całą. Przybiegłaś sprawdzić, co z chlebkiem? Tak? I co uważasz, że jak chlebek wygląda? Tak, smakowicie? Jakie szpagaty tu tu urządzasz? To co powiesz jeszcze o tym chlebku?
Taki, taki. Taki duży.
Taki duży będzie?
Taki duży. Taki, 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 taki duży.
Wymazany ten piekar... to szkło w piekarniku, tak? Ale rośnie masakrycznie. O! Taki chlebuś. Jeszcze się mąka z niego obsypuje. Trochę zakalcowaty wyszedł. Ale jak na pierwszy raz wygląda fajnie. W miarę wyszedł.